Cześć widzowie, dobrze trafiliście, to kanał Poszukiwacze Okazji. Ja jestem tutaj tylko gościnnie w roli prowadzącego, także nic się nie przejmujcie. Stachu i Wasyl poprosili mnie, żebym przygotował dla Was materiał o pewnym skamie, manipulacji, która może na Was czekać, jeżeli jesteście aktywni na rynku pracy lub chcecie po prostu stworzyć, odświeżyć swoje CV. Na pewnym etapie swojej kariery każdy z nas napotyka na moment, w którym musi stworzyć swoje CV. Nieważne jakie pełnimy stanowisko, czy jest to nasza pierwsza praca, czy mamy dziesięcioletnie doświadczenie, kiedyś tą pracę zmieniamy. No może poza tymi kilkoma osobami, które pracują 25 lat w jednym zakładzie. Ale generalnie przychodzi ten moment, w którym trzeba zrobić CV. I teraz jak się do tego zabrać? Tworzenie CV nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Wiem, że nie każdy z nas jest grafikiem i nie ma umiejętności tworzenia nie wiadomo jakich szablonów. Natomiast pierwsze wrażenie jest najważniejsze i tak jak nas rekruter zapamięta, spojrzy na nasze CV przez pierwsze 5 sekund, tak będziemy odebrani lub będziemy zaproszeni do pierwszego, drugiego etapu lub też nie będziemy zaproszeni. Dlatego często sięgamy po sprawdzone i proste rozwiązania jak generatory CV. A jak to działa? Wpisujemy swoje dane, wykształcenie, doświadczenie, wrzucamy zdjęcie, a generator wykonuje za nas całą pracę graficzną, to znaczy skleja informacje według wybranego przez nas szablonu graficznego i na końcu otrzymujemy gotowy produkt. Ale czy na pewno? Na końcu często czeka na nas nieprzyjemna niespodzianka. Otóż darmowy generator, który z założenia miał być darmowy i gdy wpisujemy w wyszukiwarkę jest darmowy, okazuje się, że oczekuje od nas zapłaty. Często jest to mikropłatność, która dotyczy 3 zł, 5 zł, więc gdy pomyślimy sobie, że wykonaliśmy już pracę, która zajęła nam pół godziny, 40 minut, no to zapłacenie 3 zł pewnie nic nas nie zbawi. Jest jedna pułapka. Możemy wplątać się w płatną subskrypcję, która będzie obowiązywać do momentu wycofania się z tego płatnego planu. Tylko że następna płatność nie będzie już to 3 zł, a 100 zł. Nasz widz Jakub to młody pracownik na rynku, który po skończonej szkole chciał znaleźć pracę. W tym celu postanowił przygotować swoje pierwsze CV. Posłuchajcie, co mu się przydarzyło.
Hej, piszę do Was, bo liczę, że ostrzeżecie ludzi przed wyłudzeniem, z którym ostatnio się spotkałem. Ja nie straciłem pieniędzy, ale inni mogą nie mieć tyle szczęścia co ja. W ostatnim czasie skończyłem szkołę, napisałem maturę i rozpocząłem wakacje. Postanowiłem dorobić sobie trochę przed studiami i złapać jakąś sezonową pracę. W tym celu zdecydowałem się stworzyć CV. Skorzystałem więc z pierwszego lepszego kreatora CV w internecie. Strona nazywa się resumaker.pl. Na pierwszy rzut oka wszystko ok. Nic nie przykuło mojej uwagi. Zabrałem się za tworzenie CV, trochę mi to zajęło, po czym na końcu dostałem informację, że muszę zapłacić bodajże 3 zł, żeby pobrać CV. Wcześniej nigdzie takiej informacji nie było. Stwierdziłem więc, że okej, nie chce mi się przepisywać już danych do darmowego kreatora. To tylko 3 zł, żaden problem. Przechodzę do płatności, a tam jedynie możliwość zapłacenia kartą. Miałem dodaną swoją kartę do Opery, więc płatność poszła szybko. Dostałem dostęp, wydrukowałem i szybko o tym zapomniałem. Myślałem, że jest to płatność jednorazowa. Jak się później okazało, niestety nie.
Dzisiaj jakoś około 19 dostałem SMS od banku, że moja karta zostaje zablokowana i w celu wyjaśnienia sprawy konsultant skontaktuje się ze mną. 15 minut później dostaję telefon. Pani konsultant z mojego banku PKO BP od razu potwierdziła swoją tożsamość przez aplikację banku IKO, więc nie musiałem się martwić o żaden scam. Zostałem zapytany, czy dzisiaj dokonywałem transakcji resumaker na kwotę 98 zł. Odpowiedziałem, że nie. Konsultantka wytłumaczyła, że moja karta musi zostać dezaktywowana w celu mojego bezpieczeństwa i zaraz dostanę nową wirtualną oraz za tydzień prześlą mi fizyczną kartę. Oczywiście od razu domyśliłem się, co się wydarzyło. Miesiąc temu nieświadomie wszedłem w płatną scam subskrypcję, w której 3 zł rzekomo jako płatność jednorazowa za CV to tak naprawdę rozpoczęcie subskrypcji. Na szczęście bank w porę uznał transakcję za podejrzaną i ją zablokował. Miałem sporo szczęścia, że nie straciłem tych 98 zł. Po całej sytuacji wygooglowałem stronkę resumaker i rzeczywiście, nawet ChatGPT podaje ją za podejrzaną.
Naszemu widzowi udało uniknąć się opłaty, ponieważ bank zablokował możliwość pobrania środków przez stronę, uznając transakcję za podejrzaną. Strony takie jak resumaker działają na zasadzie niedoczytania informacji przez użytkowników, bazując na tym, że użytkownik poświęci już swój czas na wypełnienie danych w szablonie, więc jest duża szansa, że zapłacimy te 2,99. W pośpiechu często nie zdajemy sobie sprawy tak naprawdę, że gdzieś na dole drobnym druczkiem jest napisane: płatna subskrypcja obowiązuje po 14 dniach okresu próbnego, jest to wtedy kwota 95 zł, 100 zł, różne padają wtedy kwoty i odnawialne są one co 4 tygodnie. Co prawda w regulaminie takiej strony jest zawarta informacja, że podając kartę i akceptując regulamin, wplątujemy się w płatny plan, który będzie się odnawiał do momentu naszej rezygnacji. Nie zmienia to jednak faktu, że pewne strony działają na granicy prawa i ocierają się o zgłoszenie do UOKiK. Za chwilę przedstawię Wam jedną ze stron, która otrzymała zarzuty od UOKiK właśnie w sprawie nie do końca jasnego i przejrzystego informowania użytkowników o tym, że ten generator do końca darmowy nie jest. W maju 2024 roku prezes UOKiK informował o zarzutach dla kreatora CV. Spółka Bolt LLC, operator serwisu interviewme.pl, miała niejasno informować użytkowników o konieczności zapłaty za utworzenie CV. Na końcu okazywało się, że usługa jest płatna prawie 6 zł za 14 dni, po czym subskrypcja została odnawiana automatycznie. Tylko że tym razem już za większą kwotę, która była właśnie bliższa tych 100 zł. Tutaj użytkownicy piszą o tym, że płatność miała wynosić 94,50. W zarzutach możemy przeczytać, że informacja o tych płatnościach nie była do końca oczywista dla użytkowników. Z możliwości tworzenia CV nie wynikało, że trzeba cokolwiek płacić, że ta usługa jest płatna, a co gorsza wiązała się z odnawialnym abonamentem. Jak sprawa się skończyła? Na ten moment nie istnieje żadna informacja, która potwierdzałaby to, czy zarzuty skończyły się finalnie karą finansową, aczkolwiek wcześniej UOKiK informował o tym, że firmie grozi nawet 10% Obrotu spółki. Być może sytuacja jeszcze się nie rozstrzygnęła i na dniach dowiemy się tak naprawdę, jak się sprawa zakończyła. Także brak wyraźnego stanowiska UOKiK w tej sprawie po ponad roku od pierwszego sygnału o możliwych nieprawidłowościach może sugerować, że postępowanie nadal jest w trakcie procesu, a o wyniku śledztwa możemy dopiero dowiedzieć się za jakiś czas. Jednak co ważne, do tej pory w Polsce postawiono zarzuty jedynie jednej ze spółek, a żadna z firm nie została skazana. Pomimo że wiele firm działa podobnie, to różnica może być zasadnicza. Otóż kwestia poprawnej polityki i kwestia niewprowadzania użytkowników w błąd może mieć znaczenie przy ocenie UOKiK, czy dana firma działała wedle prawa, czy też je naginała. Czy i jak było w przypadku interviewme.pl, tego zapewne dowiemy się niedługo. Strona nadal jest aktywna i nadal działa na zasadzie kreatora CV na abonament, także nic się w tej kwestii nie zmieniło, no chyba że zmienili też może swoją politykę prywatności lub regulamin i jaśniej informują od tego zgłoszenia użytkowników, że ten kreator jest płatny. Jednak jest pewna strona, która została już zablokowana na terenie Unii Europejskiej w wyniku interwencji holenderskiego odpowiednika naszego UOKiK, a mianowicie ACM Autoriteit Consument and Markt. Mowa tutaj o stronie cvneed.com, którą zgłaszaliście już nam kilkukrotnie ponad rok temu. O wyłudzeniu pieniędzy od nieświadomie zaznaczających zgody użytkowników informował nas Grzegorz, którego siostra otrzymała wezwanie do zapłaty. Posłuchajcie historię Grzegorza, którą przesłał nam rok temu.
Hej, moglibyście nagłośnić temat stron do robienia CV? Tutaj przykładem jest cvneed.com. Wystarczy chwila nieuwagi, zaznaczenie jednej zgody i zaczną nękać osobę mailami i listami z żądaniem opłaty abonamentu. Na Trustpilot jest około 4000 komentarzy, również wykop i dyskusja na Facebooku. Są ludzie, co opłacają ten okup, a mimo wszystko wciąż dostają listy z ponagleniem.
Szanowny Panie, Pani, pomimo naszych wcześniejszych wiadomości nie otrzymaliśmy od Państwa płatności. Jeśli nie otrzymamy płatności w ciągu 7 dni od daty tej wiadomości, przekażemy należność do firmy windykacyjnej. Koszty te mogą wynieść do 400 euro i zostaną one przeniesione na Państwa.
I tutaj jest wezwanie do zapłaty od cvneed, jakie dostawały osoby, które zostały poszkodowane przez tą stronę. Zazwyczaj było to 160 zł do zapłaty, przychodziło na adres domowy, który podawaliśmy przy tworzeniu naszego CV. Tak to wygląda.
Przypadek siostry. Oczywiście ona ani złotówki im nie przelała, ale są lemingi, co to zrobili. Na ich stronie podaje się dane do CV. Imię, nazwisko, adres oraz mail. Jest to równoznaczne z tym, że mogę podać dane sąsiada i on też takie listy będzie dostawał.
Jak widzicie po historii Grzegorza naprawdę niewiele trzeba, żeby wpakować się w niemałe tarapaty. Wiele osób chcących uniknąć nękania wspomnianej firmy windykacyjnej i nie narażać się na możliwe większe koszta, płaciło kwotę z wezwania do zapłaty. A na czym polegał schemat działania cvneed? Tutaj było zupełnie inaczej niż w przypadku większości działających na rynku stron. Otóż nieświadomy użytkownik zaznaczał zgodę pod regulaminem, iż zapoznał się z nim i jest świadomy tego, że zostanie on obciążony kwotą około 30 euro w zależności od kraju i od przelicznika walut, a pierwsza faktura zostanie wysłana na maila z koniecznością zapłaty. I rzeczywiście osoby dostawały na swojego maila wystawione faktury przez cvneed za zrealizowaną usługę w postaci wygenerowania CV. Oczywiście strona miała dostęp do naszych danych, które podaliśmy, jak imię i nazwisko, adres czy numer telefonu, w związku z czym jeśli faktura nie została opłacona, wezwanie do zapłaty przychodziło na nasz adres domowy. Był to klasyczny straszak, którym miał wzbudzić poczucie obowiązku zapłaty. O ile maile można przeoczyć i zignorować, zwykle gdy coś nam przychodzi wprost na adres domowy, czujemy pewien niepokój związany z tym, że firma zna nasz adres domowy, pełne dane kontaktowe, więc o ile rzeczywiście robiliśmy to we własnym zakresie i akceptowaliśmy jakiś regulamin strony i wiedzieliśmy, że takie działania miały miejsce, o tyle gorzej sytuacja ma się, gdy wezwanie do zapłaty przychodziło osobie, która w ogóle nie miała nic wspólnego ze stroną cvneed. A była taka możliwość, ponieważ wiele sygnałów przychodziło między innymi na stronie trustpilot.pl, że użytkownicy informowali, że nawet nie wiedzą, co to jest za strona, nigdy nie akceptowali żadnego regulaminu i nigdy tam żadnych działań nie podejmowali. Do takiego schematu mogło dochodzić, ponieważ znając czyjeś dane osobowe, wystarczyło podać dane sąsiada, czy kolegi, czy tam nawet jakiegoś naszego wroga, można powiedzieć bardziej niż kolegi, żeby takie wezwanie mu przyszło. Podając jego pełne dane adresowe, adres zamieszkania, e-mail mógł być przypadkowy, takie wezwanie również przyszłoby mu na jego adres domowy. Aktualnie w wyniku decyzji holenderskiego ACM cvneed został zablokowany dla nowych użytkowników. Serwis dostępny jest jedynie dla wcześniej zarejestrowanych osób. Ponadto osoby, które czują się niesprawiedliwie obciążone kosztami, mogą dochodzić swoich roszczeń. Komunikat ACM wskazuje, że działania cvneed były uznane za naruszenie praw konsumenckich, zwłaszcza w zakresie przejrzystości ocen i warunków. Samo cvneed wydało oświadczenie, że wycofuje się z rynku europejskiego. Oczywiście oni twierdzą, że nie jest to podyktowane w ogóle decyzją ACM, a jedynie podejmują takie kroki ze względu na zmianę swojej polityki firmy. Tak, także takie są wytłumaczenia. Tak naprawdę myślę, że to byłoby dla tyle dla cvneed. Być może wrócą pod inną nazwą, ale na ten moment raczej decyzja jest jednoznaczna. Jak widzicie, naprawdę niewiele trzeba, żeby nieświadomie pozbyć się często niemałych kwot z naszego konta. Strony działające w branży CV reklamują się jako zaufane, pokazując wysokie oceny na Trustpilot, co też nie jest jakimś wyznacznikiem tak naprawdę, aczkolwiek warto tam wejść i poczytać sobie opinii innych użytkowników. Płatne plany czy podawanie numeru karty za wygenerowanie CV to nigdy nie jest warte tej ceny. Można sobie narobić więcej kłopotów niż korzyści. Przede wszystkim nie podawajcie numeru karty.
Korzystajcie z naprawdę darmowych stron lub po prostu napiszcie CV w Wordzie. Jeżeli nie macie jakichś dużych umiejętności, to korzystajcie z darmowych kreatorów, są takie darmowe, a jeżeli pojawia się opcja zapłaty kartą, to powinna Wam się też zapalić czerwona lampka. Jeżeli natomiast już daliście się naciągnąć na płatny plan, to zrezygnujcie z niego. Wejdźcie na stronę, przeczytajcie regulamin, jak zrezygnować z takiej płatnej subskrypcji. Macie taką możliwość odstąpienia w każdym momencie. Jeśli jednak mimo Twojej rezygnacji środki i tak zostały pobrane, poinformuj swój bank o nieautoryzowanej transakcji i poproś o chargeback. Jeśli Twoja kwota nie wróci, zgłoś sprawę do UOKiK lub Rzecznika Konsumentów. Warto też zablokować kartę, żeby kolejne obciążenia już nie miały miejsca. Pamiętaj, że mail z rezygnacją z płatnego planu będzie Twoim dowodem w sprawie, także zachowaj jego treść i bądź ostrożny na przyszłość. Daj znać w komentarzu, czy korzystasz z generatorów CV lub jeśli spotkały Cię podobne historie jak bohaterów tego odcinka, koniecznie podziel się z nami w sekcji poniżej filmu. Będziemy wdzięczni za ocenę i subskrypcję tego kanału. Tymczasem do następnego. Cześć!